Dzień dobry, witajcie we wtoreczek. I co mamy? Dzisiaj orkę Majorkę. Spójrzcie na pług, niewytarte odkładnie. Od wiosny pierwsze użycie. No ale to było spowodowane tym, zaraz dojedziemy do drugiego brzega, to wam pokażę, że tutaj wchodziły mi w tą działkę dwa kawałki łąki i je właśnie dokupiłem i chcę wszystko razem scalić, zaorać. To był jeden pierwszy powód. Drugi powód to był taki, że jest już późno, to jest orka przedsiewna i nie zdążę na jesieni odchwaścić, chyba że przedschodowo, ale no jakoś nie mam do tego uznania przy zbożach. Więc dobrze byłoby to, żeby te chwasty z wiosny też nie szalały nie wiadomo jak. Dlatego będzie orka, oreczka, orunia i chyba jedyna tej jesieni, także po tej orce znowu pług trzeba myć, nasmarować, zakonserwować i odstawić. Kolejna bałamuta, no ale niestety. Dzisiaj tak czasu nie mam za dużo, dzień będzie rozrywany, jest 8:30, tak gdzieś do 11, jakieś 2,5 do 3 godzin będę miał czasu, później niestety muszę zjechać na przerwę, niestety albo stety, bo tam też spotkanie mam umówione. Zobaczymy, może coś ciekawego uda się osiągnąć na tym spotkaniu. I też jeszcze dzisiaj coś może tacie pomóc przy montażu ostatniej bramki. Bydło prawdopodobnie jutro będzie przeganiane. I jeszcze po południu paszowóz na filię namieszać, także tak można powiedzieć, że z doskoku będę orał. Na szczęście blisko domu działeczka, to nie problem sobie zjechać i podjechać ponownie. Więc tak wszystko będzie dzisiaj na wariackich papierach. Zapewne do nocy będę orał, do późnych godzin nocnych. No i jak widzicie, za dawnych lat zestaw NK z pługiem. No bo duża waltra stoi pod beczką, jeszcze może parę beczek w tym tygodniu uda się wyrwać. Jak nie, to na początku przyszłego. Coś będziemy tej gnojowicy wywozić. Chociaż w sumie już bardzo nie mam gdzie, tylko 2 hektary mi zostały do zalania, a resztę to dopiero po ziarnówce, także no może po ziarnówce będzie, no ale dobra, nie chciało mi się odpinać, nie chciało mi się tracić czasu, bo i tak długo mi się zeszło, bo pług był przystawiony rozgarniakiem do pryzm, talerzówką i jeszcze z przodu obciążnik od waltry dużej stał, także wszystko musiałem rano poodstawiać, to mi się dobre pół godziny zeszło, zanim się do tego pługa dobrałem. Ale szczęśliwie, bez żadnych tam przygód, jakoś się dobrałem i idzie orka, także zobaczymy, jaki efekt. No NK ma co robić, powiem wam, w tym pługu.
Na psiochu to idzie lekko, a tutaj taka trochę ciężejsza gleba. No i już jest co robić. No tutaj nawet i czwóreczki momentami łapie, więc nie momentami, tylko w znacznej części działki, więc to jest jak na moje warunki to bardzo dobra gleba. Tylko tam kawałek jest takiej góreczki, gdzie ten słup stoi taki, co tam troszkę piasku, ale tam nigdy nie wypala. Jakoś tak płytko są te wody gruntowe, mimo że piach, że nigdy nie brakuje. No i też ciekawostka, tam gdzie ta góra i ten słup, to była studnia, bo tam były zabudowania. I w tej studni zawsze woda była. O, a co to tak ciężko idzie? No daj ta spokój. Żebym się nie spodziewał, że mała Valtra będzie tak stękać. No ale nic, już uczepiona, to powoli zaorze. No, trzy słupy na działce, tamten podwójny wspomniałem i tutaj na uwrociu dwa. Także nie jest jakoś tam skomplikowane. Nieduży klin na tej działeczce, bo to tak rzadko, żeby się zdarzy, że bez klina w ogóle. To nieliczne pola. No i do tego słupa też taka ciekawostka jest, bo on podwójny, zobaczcie, od niego nigdzie dalej nie idzie linia, bo to jest taki, którym było przy łącze tutaj na tą działkę doprowadzone. I miałem chęć się go pozbyć, ale znajomy mówi, że zostaw to. Jeszcze nie wiadomo, czy ty, czy dzieci coś może będą tu budować kiedyś na tej działce. No to już masz gotowe przyłącze, nie musisz biegać. No i w sumie może miał rację i namówił. Także na razie zostaje taki w środku słup. No i co, póki co walczymy z tą biedą i widzimy się za chwilkę. To jeszcze raz dla tych w sumie w temacie, tutaj właśnie w środek tej działki wchodziły dwie łąki. Jeden tu pasek, on tam się później rozszerza i drugi tam jest widoczny, nie wiem, czy widzicie. To razem tam 80 arów niecałe. Tak więc to dołożone. Trzeba to jakoś scalić, a najlepsze narzędzie do scalania działek mam za sobą. No to cyk, pierwszy hektar za nami i za moment będzie pierwsza łąka też. Może do przerwy uda mi się tamtą drugą zmęczyć.
Trochę deszczu spadło, wydawało się, że będzie wilgotno, a zobaczcie, jak pod spodem sucho. Jednak ten poplon wyciągnął wodę i to niesamowicie. To jest właśnie wada tych poplonów. Fajne, ale kurde, wodę wyciągają. Z drugiej strony to dobrze, bo to się mazało dzisiaj. Po półtorej godziny orki mam już gdzieś ze 2 hektary około zaorane. Jeden słup obrobiony, drugi zaczynam obrabiać, no i jedna łąka, jeden pasek łąki wyorany. Także coś tam się udało ogarnąć pomalutku, pomalutku i do przodu. Zobaczymy, ile jeszcze do tego spotkania mi czasu zostanie, ale myślę, że jeszcze jakieś niecałe 2 hektary będzie można zaorać, to by też fajnie było. To już by mniej na noc zostało. <laughs> No i druga łąka leci, od razu zmieniają się skiby, inaczej wyglądają po łące niż po roli. Kawałek zaorałem, ale jeszcze dużo przede mną. Tak myślę, że 1/3 to już odwaliłem tej maniany. Ale za 20 minut muszę uciekać na te spotkanie, o którym mówiłem. Ale patrzcie, jak to jęczy ten ciągniczek, kurde. Należałoby się i węce moc podnieść na jakieś 140, 150 kunia, to by to już inaczej ten ciągniczek się zbierał zupełnie. Ale i tak nie jest źle. Warunki dzisiaj są kiepskie do orki. Z pozoru wyglądają ładnie, że jest ok, popadało, ale popadało tylko na wierzchu, a pod spodem dalej sucha ziemia. Zassana, to wszystko trzyma niesamowicie pług, a na wierzchu się marze, także na blokadce orze, żeby poślizgu nie było, to dużo szybciej i paliwa też mniej na pewno będzie zużyte na taką robotę. No to jesteśmy już po tej przerwie, po tym spotkaniu. Mogę tylko na ten moment powiedzieć, że no owocne spotkanie zakończyło się owocnie. Umowa zawarta, także coś znowu się szykuje.
Ale co, to nie powiem, to wkrótce. Myślę, że do 8 tygodni to będzie zrealizowane. Ogólnie co? Troszeczkę prowiantu ze sobą wziąłem, skonsumowałem. Kawka wypita, ciągniczek dotankowany, także i ciągnik, i operator pełen energii. Kręcimy dalej. No też dobrze idzie orka, nie można powiedzieć, że tylko bez orka, tak? I oreczka fajnie, szybciutko ubywa. No na takiej działce też się chce orać. Znaczy chcę i nie chcę, powiem wam, że to tak się jedzie, jedzie i nic nie ubywa, jeździ, jeździ. Na takich małych dwuhektarowych, no to się wpada, zaraz zaorana. A tutaj jedziesz, jedziesz, jedziesz i końca nie widać. <laughs> Ani za, ani przed. Ale z drugiej strony, no, nie ma odorywania dużo, zaczynania, zagłówki też szybciutko idą na takich działkach. Finalnie wydajność jest lepsza. Myślę, że hektar średnio tutaj wyjdzie gdzieś z 45 minut. No, tamtym większym koniem to by jeszcze to szybciej szło. No bo tutaj to w porywach do 9 na godzinę. I to stęka. To stęka ciągnik. No ale niech tam i w Walterce pająki z komina trzeba przegonić. W tej małej. No bo tak praktycznie cały rok to ona lekkie prace tylko wykonywała. Żeby pod pełną moc to się nie zdarzyło w tym roku, w tym sezonie. Także ma pierwsze zajęcie, może się wykazać. No to zaraz już będzie wszystko scalone w jedność, nie będzie żadnych łąk w środku, bo to naprawdę irytowało. Jeszcze ta to jak ta. O, teraz posłuchajcie, jak mruknie. O, o, ma co ciągnąć tu. Po tej łączce. Ale mówię, ta to jeszcze nie jest taka tragiczna. Tamta co była, bo tam z dwóch stron jeszcze za nią taki wąski pasek 6 metrów miałem. Tam to była makabra, trzeba było za każdym razem nawozy jedną tarczą tylko siać, zamykać. Ciągnij. No, jedną tarczą zamykać, siać, pierniczyć się z opryskami. Też nie wiadomo jak, żeby to nie poprzypalać. Aj, to powiem wam, że teraz szybciej się robi tą działkę z tymi łąkami w środku, jak to omijać. To chyba każdy rozumie. Oj, chyba zaraz będzie redukcja musiała być. Ale idzie, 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 dobra, to już mniej tej łąki, nie na cały przejazd dasz rady.
Także siódme poty wylewa Walterka. Ale jak mówiłem, to dla zdrowotności. Trochę ją tak puści w ostrzejszą robotę. <laughs> Niech się trochę wykaże. Oczywiście takie nierówności trochę zostaną, ale myślę, że w przyszłym roku już ich widać to nie będzie. Pozaciąga się no. Nie jedno rozpinanie miedzy w moim życiu, także 15 po 14, kolejna przerwa. Niestety trochę nieplanowana, no ale takie życie. Ogólnie gdzieś około 6 hektarów już zaorane. Może nie całe, ale gdzieś już blisko tego. Nie no, żeby nudy nie było na dzisiejszym filmie, no to też coś innego niż orka, czyli mieszanie wozu na filię. Kamerkę wezmę ze sobą, może coś tam się nagra, nie obiecuję, nie wiem, bo szybka akcja i znowu orka Majorka. Już w sumie praktycznie tu poobrządzany jestem. Tylko ten paszowóz tam zawieź zrobić i w kojcach trochę prześcielić z grubsza. I można wracać do oreczki. Mamy godzinę 15:20, czyli przy dobrych wiatrach gdzieś po 17 myślę, że już bym był z powrotem. Jakieś tam 2-3 godziny rycia i poprzeczniaki. No ze 2 godziny i poprzeczniaki powinno być załatwione. Powinien być załatwiony temat 2-2,5 godziny, tak myślę. Gdzieś około 3 hektarów zostało. Może niecałe. No z zagłówkami to ze 3 hektary. Ojejku, gdzie nie spojrzeć, to robota. Tu trzeba dokończyć nagrywanie. Jutro będzie bydła przeganianie na nowy kojec, także by ruszta zwolnić to z samego rańca. Dobrze byłoby zaorać, to byśmy bydło przegonili i bym nawozy sypał pod właśnie zasiew tego pszenżyta. Może nawet równo z Adrianem i Adrian by już siał, tak żeby robota szła. No nie jest to powiedziane, że jutro wszystko trzeba zasiać, ale chociażby zacząć, to by źle nie było. A tymczasem cyk, beleczkę i lecimy z robotą.
Kurde mole, aż takie dobre wiatry to nie były, bo jest godzina 18, a nie 17 i wyjeżdżam do orki. No ale nic, jakieś 3 godziny i powinienem to zmęczyć. No zależy mi na tym, żeby to dzisiaj zaorać, bo jutro obowiązkowo już kojec drugi gotowy. Przeprowadzka bydła i trochę z rana z tym się trzeba pociągać, bo żeby nie to, to bym sobie jutro rano doorał i od południa byśmy sieli, no ale no mówię, no sytuacja jest jaka jest rozwojowa, że z tym remontem to też muszę się dostosowywać do majstrów, żeby no nie mieli przestoju, tak? Bo chcą jutro już tamte stanowiska wyrywać ostatnie, skuwać to i kopać powoli pod ostatni, ostatni odcinek kanału. Już tamte są gotowe. Praktycznie tylko ruszta układać i no i kłaść. Takie pytanie do was, bo mi się wydaje, że te ruszta one powinny wytrzymać wózek widłowy z rusztem na palecie, znaczy na paleciaku, na widłach. Żeby sobie, wiecie, od początku zaczynali, jeździli po rusztach i układali. Na takim 2,5 metrowym szerokości kanale to powinny te ruszta wytrzymać, powiedzmy, ciężar do 3 ton. Tak mi się wydaje, no to raczej chyba na pewno, bo z tego co wiem, to i ciągniki wjeżdżają na te ruszta i nic się tam złego nie dzieje. Tak więc powinno to wytrzymać, no ale wolę się was zapytać niż zrobić mukę, bo taki paleciak, taki wózek widłowy wyciągać z <laughs> kanału to nie lada przedsięwzięcie by było, więc wolałbym sobie oszczędzić sobie i wykonawcom takich atrakcji. No a jednak jakoś trzeba te ruszta w środku poukładać. No, ale mam już pewne sposoby. Niestety ta mini koparka, co mają, to ma udźwig chyba do 300 kilo i kurde mol tych ruszt no nie dźwignie, no bo one mają momentami po 575 te największe elementy. Tak więc tu jest taki mały ząg, bo żeby tą koparką można było, jak szyby zaparowały, trzeba zaraz dmuchnąć mocniej. Tylko no już chcę wjechać na pole i znaczy skończyć nagrywanie i żeby to nie szumiało. Także dobra, muszę odparować szyby, odwietrzyć i widzimy się za chwilkę.
No to mamy już katowania enki, ciąg dalszy. Jeszcze zostało gdzieś około 3 hektarów do poorania, tak do 9. Powinienem to ogarnąć. No i jeszcze zagłówki i to. Zobaczymy, zobaczymy. No mówiłem, że chciałbym to dzisiaj zrobić. Motywacja jest przeokrutna. Najlepsze jest to, że za dnia sobie wyprostowałem linię, bruzdę jak należy, a teraz pewnie po nocy ją pokrzywię w piździet. No, trochę na długich widać dalej, ale w nocy to takie to oranie, no. Oj, nie powiem, bo się hektary kładło wieczorami jeszcze więcej. Niegdyś, to na pewno już nagrywałem wtedy, tutaj było. To ta działka miała 5 hektary i tam obok następna hektar 30. I ja to od rana się zawziąłem, rozwiozłem, zaorałem. Jeszcze gdzieś tak do późnych godzin nocnych, gdzieś tak do północy, więc obornik tu leżał na gromadkach, plus do tego orka. Pamiętam, że przez dzień szło to ogarnąć, no ale orkę wtedy gdzieś o 17 zaczynałem. Udało się oporu trochę pocisnąć. Dzisiaj to mówiłem, że ten dzień rozerwany, tak to tu, to tam, to siam. Może by tak nic mi nie przeszkadzało, to zapewne już byłby koniec. A jeszcze młyn dzisiaj był. Mobilna mieszalnia. I 4 tony na filię zawieźli śruty. I skład tona pszenżyta, 3 tony jęczmienia mniej więcej. I taką śrutę wsypali w zbiornik metalowy. Nie będę już musiał wozić, nigdzie mi nie będzie zamakać w big bagach tę śrutę i też nie będę tego przewoził po 400-500 kg przyczepką i zamieszania zbędnego sobie dokładał. Także git. Zobaczymy, jak to wyjdzie cenowo ta usługa śrutowania. Bo może seniora już w końcu namówię, żeby dał sobie spokój mieszalnikiem robić, a wziąć młyn raz na miesiąc czy na dwa, pośrutować wszystko i z bańki. Ale naprawdę błyskawicznie to śrutuje. W porównaniu do tego sąco tłoczącego to w ogóle nie ma podejścia. <laughs> Jaki to jest przerób.
Zbliża się godzina 19. Jeszcze trochę mnie tutaj te pole przytrzyma. Ale tak na zakończenie, żeby o ludzkiej porze wam zmontować i wrzucić ten film, powiem, że na tym polu to jest trzecia uprawa w tym sezonie. Bo na wiosnę rósł jęczmień, posiany jako ozimy, no ale w tym roku rósł, zebrany, posiana mieszanka burska i jeszcze pszenżyto ozime będzie zasiane. Że <laughs> w jednym roku trzy różne uprawy na jednym polu. No można, można. Tak więc zostało mi gdzieś jakieś 2 hektary, już pewnie niecałe 2 i zagłówki. I będzie zmęczone. Jutro się dowiecie, czy wytrzymałem i doorałem, czy odpuściłem. Także tu zostawię was tą małą zagadką. No i fajno by było jutro to zacząć siać, żeby w tym miesiącu to było zasiane, bo no, będzie tu trochę też kręcenia przy sianiu się. No fakt faktem, że to równa działka, tam lekki klin jest, no i te trzy słupy, no ale no, jedno pole i dnia mało, żeby to zaorać. <laughs> Ale tak jak mówiłem, żeby nic mi dzisiaj nie odrywało mnie od tej orki, to już dawno byłoby to zakończone, nawet myślę, że do obrządku bym to zaorał. No ale jest jak jest. Na niektóre rzeczy nie mamy wpływu. Że co, dojeżdżam do Urgocia i cywilizacji tu trochę widać. Kończę nagrywanie, bo trzeba też zmontować ten film i wrzucić o jakiejś tam ludzkiej porze, żebyście długo nie czekali. I ci rywalizujący o pierwszy komentarz też za długo nie męczyli telefonu czy tam innego urządzenia na odświeżaniu. Także kończę nagrywanie. Widzimy się jutro.